Jak przygotować się do saunowania? Co, kiedy, z kim? Większość osób psuje saunę, zanim do niej wejdzie. Źle jedzą, źle planują czas, idą z niewłaściwym nastawieniem albo traktują saunę jak szybki dodatek do siłowni. A sauna to nie jest dodatek, to rytuał. W tym odcinku pokażę Ci dokładnie, jak przygotować ciało, jak przygotować głowę, jak zaplanować czas, z kim warto saunować, a kiedy lepiej zrobić to samemu. Bo dobre saunowanie zaczyna się na długo przed pierwszym wejściem do niej. Kiedy saunować? Odpowiedni wybór momentu. Sauna działa najmocniej wtedy, gdy nie jest wciśnięta między inne rzeczy. Najgorszy możliwy scenariusz to mam 40 minut przerwy, to wskoczę na szybkie saunowanie. Nie, sauna potrzebuje przestrzeni. Zapytasz, ile czasu zarezerwować? Realnie 2-3 godziny spokojnego czasu. Bez pośpiechu, bez telefonu, bez presji. Jeśli masz tylko godzinę, to nie jest pełna sesja. To jest skrócony kontakt z ciepłem. A pełna sesja to przynajmniej 2-3 wejścia do sauny, schładzanie, odpoczynek, nawodnienie i wyciszenie. Sauna to jest cykl, nie jeden epizod. Czy pora dnia ma znaczenie? Oczywiście, że tak. Wieczór najlepszy jest dla większości osób. Dlaczego? Bo sauna wycisza układ nerwowy, obniża napięcie, pomaga w regeneracji, i oczywiście poprawia jakość snu. Ale można również po treningu. Tak, ale nie od razu po maksymalnym wysiłku. Najlepiej zostawić to na następny dzień. Daj organizmowi chwilę na uspokojenie. Uzupełnij płyny, uspokój oddech. A może sauna rano? Można, ale wtedy traktuj saunę jako aktywację, oczyszczenie mentalne czy rozpoczęcia dnia w uważności. Rano sauna jest najbardziej pobudzająca, wieczorem bardziej regeneracyjna.
Przejdźmy teraz, co jeść przed sauną. To jeden z najważniejszych błędów. Nie wchodzimy do sauny najedzeni do pełna, głodni oraz odwodnieni. Najlepsza opcja? Lekki posiłek 1,5 godziny, 2 godziny przed sesją. Co to znaczy lekki? Białko plus warzywa. Coś łatwostrawnego, bez ciężkich tłuszczów, bez dużej ilości cukrów. Dlaczego to ważne? Bo sauna podnosi tętno, rozszerza naczynia krwionośne, zwiększa obciążenie krążeniowe. Pełny żołądek równa się dodatkowy stres dla organizmu. Przejdźmy do nawodnienia. Zacznij pić wodę 1-2 godziny przed sesją, małymi porcjami. Nie wlewaj do siebie litra tuż przed wejściem. Organizm musi mieć czas, by to wykorzystać. I bardzo ważne, sauna nie służy do tak zwanego wypocenia toksyn. Pocenie to przede wszystkim regulacja temperatury. Przejdźmy do przygotowania ciała. Zanim wejdziesz do sauny, weź prysznic, zmyj wszelkie kosmetyki, dezodoranty i osusz ciało. Dlaczego to ważne? Czysta, sucha skóra szybciej się nagrzewa, równiej oddaje pot, nie zakłóca mikroklimatu sauny. Jeśli jesteś po treningu, tak jak wcześniej wspomniałem, lepiej przenieść to na następny dzień. Jeżeli bardzo Ci na tym zależy, żeby to wykonać w tym samym dniu, przede wszystkim uspokój tętno, daj sobie kilka minut odpoczynku, nie wchodź do sauny z rozpędzonym organizmem. <clears throat> Teraz czas na głowę. Największy błąd? Wchodzimy do sauny z napięciami, listą zadań, telefonem w głowie, presją. Muszę wytrzymać 15 minut. Sauna nie jest testem. To nie jest konkurs. To nie jest wyzwanie. To jest spotkanie z własnym ciałem. Zadaj sobie również pytanie, dlaczego dziś wchodzę do sauny? Chcesz się zregenerować, wyciszyć, oczyścić mentalnie? Chcesz miło spędzić czas z kimś bliskim, czy po prostu chcesz posiedzieć w samotności? Intencja ustawia jakość doświadczenia.
Z kim saunować? To bardzo niedoceniany temat. Sauna to przestrzeń wrażliwa. Ciepło otwiera fizycznie i emocjonalnie. Jeśli zdecydujesz się na saunę z przyjaciółmi, jest to świetna opcja, jeśli macie podobne podejście, szanujecie ciszę, nie robicie z sauny imprezy. Sauna fińska to nie klub towarzyski. Rozmowa? Tak. Hałas? Niekoniecznie. A może sauna z partnerem? Może pogłębić relacje, tworzyć przestrzeń szczerości, budować bliskość. Ciepło rozluźnia nie tylko mięśnie, ale przede wszystkim emocje. No i na koniec sauna w samotności. To są najgłębsze doświadczenia. Tylko ty, ciepło, oddech i cisza. Jeśli nigdy nie saunowałeś sam, spróbuj. To zupełnie inny poziom kontaktu z własnym ciałem. Czego nie robić przed sauną? Nie pij alkoholu ani mocnej kawy tuż przed. Jeśli odebrałeś intensywny, stresujący telefon, też warto odpuścić. Jeżeli ma być w pośpiechu lub w atmosferze rywalizacji, to też nie jest dobre przed sauną. Sauna wzmacnia to, z czym do niej wchodzisz. Wchodzisz zestresowany, ciepło to uwydatni. Wchodzisz spokojny, ciepło to tylko pogłębi. Przejdźmy teraz do ubioru i etykiety. W saunie fińskiej dajemy ręcznik pod całym ciałem. Unikaj syntetycznych ubrań. Tak samo biżuterii i przede wszystkim telefonu. Telefon w saunie to symbol braku obecności. Jeśli masz go przy sobie, po prostu nie jesteś w saunie. Jesteś w połowie gdzieś indziej. Jak rozplanować sobie sesję? To wrzucę Wam taki minimalny schemat. Dla początkujących wejście 8-12 minut, pamiętając, że jeżeli źle się czujecie, wyjdźcie wcześniej. Schładzanie, następnie odpoczynek 10-15 minut, może być dłużej. Drugie wejście, schładzanie i odpoczynek. Nie potrzebujesz ekstremu, potrzebujesz uważności.
Twoje ciało komunikuje się jasno. Jeśli pojawia się zawrót głowy, nudności, mrowienie, niepokój, po prostu wychodzisz. Bez dyskusji. Sauna ma budować odporność, nie ją testować. Przejdźmy do podsumowania. Przygotowanie do sauny to przestrzeń w czasie, lekki posiłek, nawodnienie, spokojna głowa, dobra intencja i świadomy wybór towarzystwa. Saunowanie nie zaczyna się w saunie. Zaczyna się w decyzji. Jeśli przygotujesz się dobrze, każda sesja będzie głębsza, spokojniejsza i bardziej regenerująca. Na koniec oczywiście proszę o zasubskrybowanie mojego kanału, abym mógł tworzyć dla Was więcej treści, kliknięcie dzwoneczka, polubienie oraz napisanie w komentarzu, w jaki sposób Ty przygotowujesz się do sauny. Do zobaczenia w następnym odcinku.